Teraz Wam pokażemy, jak można z czego?
Z, z klocków Lego zbudować takiego spinnera.
Tak, z klocków Lego będziemy budować spinnera.
Ale nie tego Lego Fresh.
Nie, to są klocki Lego Technics, no i zwykłe Lego. Dobra, to budujemy.
Another cold and rainy night without you lying by my side. I can't sleep, already tried, but still I dream away.
Tu już mamy pierwszy element spinnera.
A myślałam, że to będzie dron.
Tak, a ja już zrobię spinner. Za chwilę porównamy z normalnym spinnerem, tym naszym.
We got lost with nothing left to say. Days turned into months, you're still the
Wow. A mogę teraz ja zakręcić?
No. I spinner gotowy.
Patrzcie. Nawet tym, tym dzieci od sześciu roku życia, prawda, mogą.
Nie, tym. Tak, od szóstego roku życia.
I od piątego, jeżeli nie...
O, o, o.
Ue.
Dwa spinnery widać. Jeden kupiony, jeden zrobiony przez nas z klocków Lego. A to trzeba trzymać chyba. No to już postawimy i spróbujemy.
No to ty, Marek, rozkręcasz tego, a ja tego.
Dobra, a to tu staje, tu tutaj kładziemy, poczekaj na równym. No.
Ja to jeszcze nie zakręciłam. No to który lepiej?
No ja nie wiem, no ten jest wiadomo, nie? O. Działa? Działa. Czyli mamy dwa spinnery. Jeden kupiony, a drugi z klocków Lego.
To może niech widzowie napiszą w komentarzach. To może niech wypi...
No.
Może tam tato no, no też.
A to co? To, to, to powiedz, napiszcie, no.
W koment... Może w komen... tam, gdzie są te różne komentarze.
No to co ma napisać wtedy?
To, no to zrób taką listę, kto woli spinner z klocków Lego, a kto normalny. I, i która wygra, to ten będziemy pokazywać.
Dobra. To piszcie w komentarzach, który wam się spinner bardziej podoba. Czy ten kupiony, czy ten zrobiony z klocków Lego.
on, yeah. All the memories live inside of me, even when you're gone. How I miss the sun, missing all the fun. Do you think about me now and then? Think about me now. I miss the sun, looking into those eyes, wishing that somehow we could go back again.